Minęło zaledwie dwa miesiące, odkąd skończyłam pisać raport o stanie niewiary w Kościele i na świecie. Raport, dla którego tłem stała się historia Jozjasza. I oto nagle świat ogarnęła pandemia związana z rozprzestrzenianiem się koronawirusa. Każde wydarzenie ma swoje przyczyny. A ta książka może posłużyć za swego rodzaju ewidencję tych przyczyn, które poprzedziły pandemię, ich ocenę jednak pozostawiam czytelnikowi. Jestem zdania, że sam koronawirus jest tylko tłem, doskonałym narzędziem do zarządzania ludzkim strachem i lękiem. Jest testem, pozwalającym określić, jak daleko można się posunąć w manipulacji drugim człowiekiem, aby go skontrolować i podporządkować, wprowadzić w psychotyczne poczucie zamknięcia i zagrożenia, a jednocześnie ocenić, jak wielka jest w społeczeństwie moc samookłamywania i pielęgnowania złudzenia, że świat się wcale nie kończy i że jeszcze wszystko będzie dobrze, bo i z tej zarazy wyjdziemy zwycięsko. Ale obok tego sprawdzianu ma miejsce jeszcze jeden test, o wiele poważniejszy, o którym można powiedzieć: oto Megiddo, oto nadeszły żniwa. Oto czas się zamyka i następuje oddzielenie ziaren od plew. Ostatni połów ryb, które zdążą wpaść w sieć Pana, zanim ów połów się skończy i sieć zostanie wyniesiona z mętnych wód tego świata. Kto da temu wiary, a kto tej wiary nie ma? Gdzie są plewy, a gdzie ziarna? Kto pragnie, a kto jedynie zagłusza pragnienie, odkładając na później możliwość pojednania z Bogiem i uczynienia pokuty. Bóg nie przestał być aktywny i nawet cała ta afera z epidemią służy mu do wyselekcjonowania wierzących od wiernych. Wierzącym może być nawet diabeł, ale wierny jest tylko ten, kto w swej wierze jest posłuszny Bogu ponad wszelkie autorytety. Dla jednych jest to kairos, czas szansy i ostatecznej decyzji opowiedzenia się po stronie Chrystusa, podjęcia konkretnych działań umacniających zaufanie do Boga. Człowiek w swej wolności może je odrzucić, ale wówczas szansa ta zniknie bezpowrotnie i zostanie utracona.
Inni przeżywają swój katechon, czas, kiedy to siły zła zostają powstrzymane, aby mogło wydarzyć się jakieś konkretne dobro. Będzie to dla nich czas decyzji i dojrzewania do podjęcia pokuty i nawrócenia. Jeśli oba te czasy przyrównać do zbliżających się do siebie płyt tektonicznych, które za chwilę mają się zderzyć, to co się wówczas stanie? Trzęsienie ziemi? Czy może trzęsienie w posadach egzystencji wszystkich ludzi? Kto na jakiej znajduje się płycie? Kairos czy Katechon? A może w przepaści pomiędzy nimi? Tak jak Jozjasz usłyszał ostrzeżenie o powstrzymaniu się czy też pohamowaniu, tak może i teraz właśnie jest ta chwila, ów katechon, ostatni połów. Ostatni, bo za chwilę sieć może już nie będzie zarzucana rękami boskiego rybaka. Król Judy nie skorzystał z szansy powstrzymania się i zginął w walce z faraonem Neko. Czy dzisiaj ludzie w czasach pandemii powstrzymali ślepy bieg swojego życia i zwrócili się ku Bogu? Czy znaleźli go w kościele, czy może ktoś zamknął im drzwi świątyń, narażając się tym samym na gniew i pomstę samego Boga? Jozjasz nie musiał oglądać zniszczenia. Czy ja muszę? Mam wrażenie, że z jeszcze większą wyrazistością już zaczynam je oglądać. To zniszczenie, które nabiera coraz większej mocy, uderza w to, co najcenniejsze, w Kościół i sakramenty. Pamiętam ten dzień, kiedy pojawiły się pierwsze oficjalne zakazy, restrykcje, ograniczenia co do liczby osób przebywających w kościołach. Gdy wcześniej rano przyszłam do jednego z kościołów na mszę świętą, było strasznie. I już samo stwierdzenie, że w kościele mogło być strasznie, jest straszne. Pamiętam świątynię wypełnioną zapachem, a raczej smrodem, silnego środka do czyszczenia toalet, którym po każdej mszy dezynfekowano ławki. Tak zniknął zapach kadzidła. Pamiętam, że w trakcie liturgii najwięcej czasu i uwagi zaczęto poświęcać koronawirusowi, wysyłając w stronę nielicznych wiernych liczne komunikaty o konieczności mycia rąk, a nie dusz.
Zachowania bezpiecznych odległości od siebie nawzajem, a nie od grzechu. Korzystania ze środków dezynfekujących, które postawiono obok kropielnicy, dotąd wypełnionej wodą święconą, a dziś wyglądającą jak wyschła studnia otoczona taśmą. Pamiętam pospieszne liturgie, które zdawały się przyspieszać jeszcze bardziej, a także wymuszanie na wiernych, by przyjmowali Komunię Świętą na rękę, choć przyjmowanie jest tu dość delikatnym określeniem, bo nie oddaje całego bólu dosłownie rzucanego przez kapłanów ciała pańskiego w ręce ludzi. I tak oto kapłani zaczęli bać się zarażać Bogiem. Zaczęli jeszcze szybciej rozdawać Jego ciało wiernym, jakby sami obawiali się trzymać władcę życia w swoich rękach. Czasem nawet ręce może palić nieuświadomione poczucie winy. Ten, który powiedział: Ja, Pan, chcę być Twym lekarzem, o którym Ewangelia mówi, że leczył wszystkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu i który pokonał wszelką śmierć zmartwychwstając, posądzony został o możliwość zarażenia, przenoszenia chorób przez swe ciało najświętsze. Ksiądz Paddy Mockler, proboszcz w Pass Christian w diecezji w stanie Mississippi, nie był niestety jedynym, który mszę świętą odprawiał, trzymając ciało Chrystusa w gumowych rękawiczkach. Jak potraktować słowa księdza Kobylińskiego, który powiedział: Smutne dla polskiej religijności jest to, że miliony katolików nie mają elementarnej wiedzy. Ta niewiedza i zabobonne podejście do religii zdominowało w ostatnich tygodniach dyskusję w Polsce. Rzesze katolików dzielą przekonanie, że woda święcona nie może zawierać zarazków. To kompletna nieprawda i szamańskie podejście, całkowicie sprzeczne z nauczaniem Kościoła katolickiego. Gdzie był ksiądz Kobyliński i jemu podobni, gdy trzeba było nazwać po imieniu bałwochwalstwo związane z wprowadzeniem do Bazyliki Watykańskiej Pachamamy i zrównanie bałwana z Maryją? Cóż to za czasy, kiedy wiarę nazywa się zabobonem, a koronuje bałwochwalstwo. Czasy ostateczne. Jeśli niektórzy kapłani dziś twierdzą, że wodą święconą można się zarazić, jeśli uważają, że można się zarazić przyjmując komunię świętą, to tym samym przyznają, że ten, który jest najświętszy, Chrystus Jezus, niesie ze sobą śmierć, choć On na krzyżu śmierć pokonał, wymierzoną w tych, którzy z drżeniem czcio- czczą Jego ciało i słowo. Jeśli bez trwogi uznają, że Komunia Święta jest zagrożeniem, to czy jest na tym świecie jeszcze coś, co może być gwarantem zachowania życia człowieka? I o jakie życie tu chodzi? Doczesne czy wieczne? Wolę, żeby uważano mnie za niedouczoną prostaczkę, bo więcej od zdolności intelektualnych, który Bu- których Bóg mi w swej łaskawości nie poskąpił, cenię wiarę. Oto jest największe bogactwo. Wiara! Pamiętam, że wracając z tamtej pospiesznej liturgii w kościele, który ze względu na zastosowane posłusznie restrykcje nie był już wypełniony modlitwami wiernych, ale dezynfekującymi środkami, nagle wybuchnęłam potężnym płaczem. Jeżeli Biblia mówi o płaczu wydobywającym się z samej głębi człowieka, to mam wrażenie, że to był właśnie ten płacz. Płacz za liturgią, z tęsknoty za nią i to poczucie, że już opłakuję jej brak, który wtedy dopiero się zaczynał, a raczej zwiastował, zwiastował jej koniec. Zapewne nie ja jedna płakałam tamtego dnia. Także msze w tradycyjnym rycie rzymskim, które były jeszcze jakąś małą nadzieją w tonącej łodzi Kościoła, zostały odwołane. Zamieszczono jedynie ogłoszenie, że trzeba być posłusznym zaleceniom rządzących, a w mszach świętych będzie można uczestniczyć przez internet. Posłużono się zasadą teologiczną łaska nie znosi, ale buduje na naturze, lecz uczyniono to w koślawy sposób. Jeśli łaska buduje na naturze, to znaczy, że przekracza granice natury. Gdy Jezus spotyka na swej drodze człowieka owładniętego chorobą zakaźną, trądem, to nie zostawia go w granicach tej choroby i nie mówi: choruj dalej, bo musisz zaufać swoim lekarzom. Być może nie jeden kapłan czy teolog albo jakiś ekspert uznałby dziś, że Jezus dotykając chorego ryzykuje zarażenie. Ale Ewangelia jasno ukazuje, że dzieje się zupełnie inaczej. Trędowaty przyjmuje uzdrowienie od Chrystusa. Zostaje uzdrowiony nie tylko od trądu, ale i od skutków tego zakażenia.
A jeśli w czasie trwania pandemii któryś z duchownych twierdzi, że podczas Komunii Świętej można zarazić się koronawirusem i umrzeć, a jednocześnie uznaje, że prawdą są zapisane w Ewangelii uzdrowienia dokonane przez Jezusa, to czy oznacza to, że wcześniej był to zupełnie inny Syn Boży niż dziś? W przywołanym parafialnym ogłoszeniu podkreślono, że wielkim nieposłuszeństwem jest niedostosowanie się do zaleceń, bo, cytuję, krępowałoby to ręce Bogu do działania. Kolejny raz zamiast Bogu zaufano ekspertom. Poza tym takie sformułowania są sprzeczne z postanowieniem Soboru Chalcedońskiego, na którym ogłoszono, że nie można traktować w sposób izolowany ludzkiej natury Chrystusa od jego natury boskiej. Bóg nie zaraża i sam nie choruje, więc jedność natury ludzkiej w Chrystusie z boską gwarantuje uzdrowienie, a nie zachorowanie, czego tysiące dowodów mamy choćby w uzdrowieniach w różnych sanktuariach, miejscach objawień, ale przede wszystkim podczas spowiedzi, Komunii Świętej i przyjmowanych z wiarą sakramentów. Na jednym z portali internetowych sytuację w Polsce bardzo trafnie podsumowano słowami: Episkopat koronował koronawirusa. Kolejna szansa na przypomnienie o konieczności nawrócenia i powrotu do Chrystusa została zniweczona. Kościół zaczął przenosić w świat wirtualny msze, nabożeństwa, adoracje i nieśmiertelne happeningi, jak ten, gdy ze spowiedzi można było skorzystać na miejskim boisku. Ksiądz siedział jak w szklarni, w plastikowym konfesjonale, mając za towarzystwo jedynie lokalnych dziennikarzy i kamerzystów, bo nikt się do niego nie zgłosił. Niektórzy za happening uznali także wydarzenie z dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego roku, mające miejsce na placu Świętego Piotra, gdy na pustym placu i przed pustą bazyliką stał samotny Franciszek odczytujący swoją modlitwę. Wskazywano, że nie trudno o efekt osamotnionego, a może nawet jednego sprawiedliwego, na przygnębiająco pustej przestrzeni wielkiego placu, jeśli się wcześniej wyprowadziło ludzi z kościołów. Wtedy można sprawiać wrażenie samotnego i nie roniąc żadnej łzy, stać w strugach deszczu z baldachimem nad głową, podczas gdy drogocenny krucyfiks z kościoła San Marcello al Corso moknie w deszczu. To więcej niż symbol.
Tamtego wieczoru na plac Świętego Piotra nie padło ani jedno słowo wzywające ludzi do pokuty i nawrócenia. Nastała pustka. Po tym jak kilka miesięcy wcześniej w wesołym pochodzie wprowadzono do kościołów Rzymu i do bazyliki Pachamamę jak królową w lektyce. Idolatria. I skończyło się. Nastał czas zamkniętych i pustych kościołów, pustej bazyliki i pustego placu. Zupełnie tak, jakby obecność Boża opuściła te gmachy. Może gdzieniegdzie stoją jeszcze figurki amazońskiego bóstwa, a nawet jeśli je usunięto, to niewątpliwie pozostał ich duch. Całe Pismo Święte pokazuje wyraźnie, że zmieszanie kultów nigdy nie kończyło się dobrze. Nawet ten pusty plac w Watykanie tamtego marcowego dnia stał się symbolem niemożliwości współistnienia herezji i wiary, bałwochwalstwa i kultu jedynego Boga. O pustce, a raczej spustoszeniu, mówił Jezus w Ewangelii. Ale kto o tym pamiętał w czasie poprzedzającym pandemię? Okazało się, że od Pachamamy tak blisko do pandemii, ale przyczyn i skutków nikt nie chce dostrzegać.